Witajcie serdecznie w kolejnym Espresso. Dzisiaj o nowym modelu kamery obrotowej AXIS Q sześćdziesiąt trzy piętnaście L E. Nowy model kamery Q sześćdziesiąt trzy dedykowany jest do przestrzeni w infrastrukturze krytycznej, w ochronie obwodowej, w środowisku miejskim, tam gdzie chcemy obserwować duże przestrzenie, mieć możliwość dużego zoomu, obracania kamery, a ten model dzięki bardzo wysokiej światłoczułości oraz dodatkowym technologiom idealnie sprawdzi się szczególnie w trudnych warunkach oświetleniowych. Na pewno kojarzycie konstrukcję kamer z serii Q sześćdziesiąt jeden. Są to bardzo estetyczne kopułki obrotowe z funkcją Speed Dry, czyli z funkcją otrząsania się z kropel wody po umyciu na przykład myjką ciśnieniową. Ta kamera również posiada tą funkcjonalność, a dodatkowo czerpie wszystko to, co najlepsze z innych modeli. Mamy tutaj zastosowany bardzo światłoczuły przetwornik jedna druga cala, trzydziestojednokrotny zoom optyczny, a ponadto wbudowany promiennik pozwala nam na widzenie w całkowitej ciemności obiektów oddalonych nawet na trzysta metrów od kamery. W przypadku trudnych warunków oświetleniowych często problemem staje się ostrzenie, czyli fokus. Tutaj em, kamera posiada również świetną technologię ostrzenia na podstawie informacji zbudowanego lasera, czyli technologia Laser Focus. Nowy model kamery ma niesamowite osiągi, jeśli chodzi o prędkość działania. Potrafi poruszać się z prędkością nawet pięciuset pięćdziesięciu stopni na sekundę, a dodatkowo zastosowano tutaj nową, unikalną technologię Quick Zoom, która pozwala y, zmienić krotność zoomu y, prędkością poniżej jednej sekundy, niezależnie od zmiany krotności zoomu. Zastosowane technologie pozwalają operatorowi w natychmiastowy sposób dostrzec interesujące go obiekty oraz je śledzić. Dużym wsparciem będzie też zastosowanie technologii Autotracking dwa, która ma możliwość kliknięcia obiektu i automatycznego podążania za takim wybranym obiektem. Na pewno na materiale wideo widzicie, że konstrukcja kamery jest bardzo dyskretna. Nie ma tu widocznego promiennika podczerwieni, a mimo to kamera pozwala dostrzec szczegóły obrazu w całkowitej ciemności z bardzo dużego dystansu. Dodatkowo konstrukcja pozwala spojrzeć nam nawet dwadzieścia stopni powyżej linii horyzontu, dzięki czemu kamera zamontowana niżej może obserwować na przykład wyższe kondygnacje budynku. Zachęcam do zapoznawania się z większą ilością materiałów i informacji o tym konkretnym modelu kamery. Zadawajcie nam pytania, a ja życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne Espresso z Bogumiłem.
Jest tyle do powiedzenia o tej kamerze. Dobrze.